Dzień dobry. Trafił do mnie, do mojej początkowej, dopiero zaczynającej się kolekcji noży Opinel, nowy nóż 07. Jest to orzech włoski. Tak się pięknie prezentuje w wersji nierdzewnej. Zobaczcie. Tak on ładnie wygląda. Bardzo ładny kolor. I teraz dla porównania chciałem Wam pokazać pozostałe noże, które mam w kolekcji. Noże z drewnianą rękojeścią, w nierdzewce i w kolejności numerycznej. Jest to dziewiątka dąb, ósemka buk i siódemka orzech. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że widzicie tą różnicę w kolorach. Ten jest siódemka, taki ciemniejszy brąz. To jest ósemka buk, taki dosyć jasny kolor. No i dziewiątka dąb. To jest taki kolor pomiędzy, jeżeli możecie zauważyć. To są trzy moje nowe opinele, niedawno zakupione w kolekcji. I tak jak mówię, od dziewiątki do siódemki. To tylko tyle chciałem się tym pochwalić. Zapraszam do subskrypcji, lajków i komentowania. Cześć!